Co to tyn farorz tu mŏ za gazety? Jerōnie. To je... A! Pierōństwo! Tak, telefōn. Mie lynkŏsz. Jeszcze ktoś dzwōni. Ôrŏz. Farorz. Mm. Szczęść Boże, księże proboszczu.
Słuchaj, musisz załatwić jedna sprawa.
Ja?
Leć wartko do burmistrza, żeby kupił moje auto.
Ja? Jak auto?
Te małe czarne moje wziąć na auto służbowe.
Na służbowe?
Bo ja tu mam coś na oku. A takie no. Skromne, skromne, ale nie powiem, nie powiem.
Znaczy się, my mamy, znaczy się ksiądz chce, ja.
Możesz to mi załatwić.
O pieruna. Znaczy się, yy, przepraszam, no ciężko będzie. Ale postaramy się, ale nie wiem, nie, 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 nie wiem, nie wiem, to jest ciężko rzecz, bardzo ciężko.
Z Panem Bogiem.